Przed nami kolejna trójka: Adamowska Zuzanna, Gadaj Zofia, Waruszyńska Natalia, U K S dziewiątka Wałbrzych.
Just when you think you're saved, just when you've locked your door, comes like a lightning flash, and the sky is torn.
Reprezentantki Wałbrzycha rozpoczynają elementem dowolnym. Zawodniczka górna wykonała dojście siłą z rozkroczki do stania na rękach.
At your back like a loaded gun, but the fight has just begun.
Dolna wytrzymała rozkroczkę, kolejna dolna w leżeniu na plecach.
Steady now, breathe, breathe. You can't run, you can't hide. Hold your breath, close your eyes, turn your ear to the sky.
Stanie na przedramionach jako element
You're not safe here anymore.
indywidualny.
This is the sound of war.
I ciekawe wplecione w choreografię wejście na kosza do elementu dynamicznego.
This is the sound of war.
Jest to wyskok do leżenia na plecy, cały obrót
Just when you think there's a settled score, the battle has been reborn. Come swift like an avalanche, come to steal what you just got back. Like a loaded gun, and the night has just begun.
i jeden z elementów obowiązkowych, statycznych w tej kategorii, rozkroczka w dwóch spojonych.
Steady now, breathe, breathe. You can't run, you can't hide.
Ciekawe, kreatywne zejście z elementu,
Hold your breath, close your eyes, turn your ear to the sky. You're not safe here anymore. This is the sound of war.
artystyczny układ pełen podnoszeń, ciekawych wejść, zejść z elementu i wyskok z kosza z półobrotem to element dynamiczny.